Sukcesem Opolskiego Ogrodu Zoologicznego jest z całą pewnością sprowadzenie goryli, o które niezwykle trudno i trzeba spełnić bardzo restrykcyjne warunki, żeby goryle mogły do Opola trafić. I mamy taką grupę, mamy grupę samców. Z naszego ogrodu samce goryli później idą do innych ogrodów, na przykład tak jak Abeku do Lipska czy Diego do Tajpej na Tajwanie. W ogrodzie zoologicznym trzeba się zatrzymać i chwilę popatrzeć na zwierzę, ponieważ nie jest to wystawa jak w muzeum, tylko oglądanie jakby jakiejś części życia zwierzęcia. I trzeba troszeczkę o tych zwierzętach jednak wiedzieć, przeczytać tabliczki, ponieważ osoby przychodzące oglądające goryle bardzo często mają pretensje czy zarzut, że goryl ciągle śpi. On nie śpi, on śpi mniej więcej co 2-3 godziny. Ale jeżeli ktoś idzie na nowy teren, czy dalej zwiedzać zoo i widzi śpiącego goryla i wraca po 2 godzinach, to dla każdego, kto zna tryb życia goryla, wiadomo, że on będzie sobie znowu drzemał, prawda? Natomiast ten czas pomiędzy był spędzany na zabawach i na żerowaniu. Gdy przyszłam do pracy, to zaczynałam pełnienie swoich obowiązków jako pielęgniarz zwierząt. I były to niezwykle ciekawe doświadczenia, bezpośredni kontakt ze zwierzętami. Wtedy pracowałam na wszystkich działach po kolei, po tygodniu, czasem po dwóch i tam zdobywałam takie doświadczenia bardzo praktyczne, które później przydają się oczywiście w pracy asystenta jak najbardziej, ponieważ wiemy, co pielęgniarz musi wykonać, jakim wysiłkiem musi to wykonać, a także osoba, która pracuje bezpośrednio przy zwierzętach, zna ich wymagania lepiej niż ktoś przychodzi i nigdy się nie spotkał bezpośrednio z pracą konkretnie przy danych zwierzętach.